Dwudziesta trzecia edycja Konferencji Energetycznej EuroPOWER. Społeczeństwo, energetyka, gospodarka.
Jestem pod wrażeniem e, e, głębokości merytorycznej wypowiedzi. Zazwyczaj na konferencjach e, o tak licznym gronie uczestników wypowiedzi są bardzo e, wypłaszczone, ogólnikowe. Sądzę, że tutaj dotknęliśmy istoty szeregu tematów.
Jak widać tutaj z zatłoczonych korytarzy, wydarzenie cieszy się rosnącym powodzeniem, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Także tylko gratulować rozwoju tego wydarzenia i cieszę się, że możemy w Warszawie gościć tylu gości, którzy zajmują się problemami energii i jej przyszłości.
Jest to bardzo istotna konferencja i dla gospodarki polskiej, i dla sektora energetycznego, bo wiadomo, jak istotna jest kwestia dostarczania energetycznych dla odbiorców i przemysłowych, i odbiorców indywidualnych.
To jest jedno z ważniejszych wydarzeń na mapie polskich konferencji i spotkań. Jest ono o tyle ciekawe, że łączy zawsze różne spojrzenia na, na kwestie energetyki. Zarówno przedstawiciele koncernów, przedstawiciele rządu, ale również, tak jak w panelu, w którym przed chwilą uczestniczyłem, dostawcy, dostawcy technologii. Ta wymiana, wymiana spojrzeń, wymiana opinii jest bardzo ważna w, w tym dzisiejszym świecie, który bardzo dynamicznie się zmienia.